Siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Sebulba, to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Kingdom Hearts Final Mix i kontynuujemy naszą przygodę w miasteczku Halloween. Teraz jest sekcja, gdzie, znaczy no taki po prostu moment, gdzie ja utknąłem w dzieciństwie. I po prostu co tu trzeba robić, to jest to, że schodzicie, najlepiej w taki sposób, o tutaj. I tu co mamy? Mamy wejście do pomieszczenia o nazwie Torture Chamber, czyli sala tortur. I tyle. Tylko że trzeba tą dźwignię, wiecie, przełączyć, żeby to odblokować.
You want it? Well then come on over and get it! Ah! <laughs> Now, let's see if I can get their attention. Oh, hi, this is it? Nobody disrespects me! Nobody!
Jak widać, mamy walkę z bossem, czyli Ugim Bugim, albo Babo Jagołakiem, jak to gadają w polskim tłumaczeniu. Szczerze, Babo Jagołak to za długie. I ta walka nie... <clears throat> Ta walka jest takie coś, że my jesteśmy na tej arenie i możemy tu wskoczyć. Chyba że dzieje się teraz tak jak teraz, czyli że przyciski się świecą. Wtedy jak naciśniemy przycisk, idziemy w górę do Ugiego. Tylko musimy zrobić oczywiście tak, żebyśmy byli tak zaraz przed nim. Bo inaczej jak się, wiecie, te kraty zrobią, jak coś ich nie można przeskoczyć, nie koło, tam między, tak zrobią się dookoła nas, ale tam gdzie nie ma Ugiego, w sensie, że na przykład on jest tutaj, a my sobie kraty zablokujemy tu, nie? To wtedy niestety sorry, ale fail. I on nas będzie torturował. Ogólnie. Ale myślę, że mi się ani razu tak nie zdarzy. Jak coś, wejście na górę to jest nasza jedyna szansa, by go trochę sklepać. Tak to on rzuca, jak widać, kostkami, albo takimi, co możemy je odbić w jego stronę, waląc w nie. I on losuje różne rzeczy, na przykład wypadną wrogowie, wypadnie ostrze i tak dalej.
Teraz już, tak, teraz już się świecą, bo to po jakimś czasie się świecą. Walka nie jest trudna, można ją zrobić w 5 minut. Znaczy nie jest taka długa, można zrobić w sumie w 5 minut. Chociaż 5 minut to jest całkiem długo, ale mi to jakoś szybko zlatuje ta walka. Teraz ostrza i trzeba uważać. Można je albo przeskoczyć, albo przejść pod nimi. Demet, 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 demet. O, mam cię. Teraz myślę, że mu z całe HP zjedziemy. Jak nie, no to w następnej tym próbie. <clears throat> No, czyli jeszcze raz go złapiemy. No i będzie po jego HP. O, jak coś też blokiem można odbić. O, i jak widać, teraz możemy już to zrobić od razu, bo chyba odbiłem wszystkie, albo on to wylosował, nie wiem. Nie znam tak bardzo tego bossa, nie pamiętam dawno. Dawno go robiłem na trudnym, ale jak widać tyle level upów. I koniec, już po nim.
Okej, jak widać jest teraz naprawdę duży. I to się stało tak bardziej przez to, że oni nie zdeptali tego robaka. Ale przez pokonanie pierwszej fazy dostaliśmy pierścień i raport Ansema. Jej! Oczywiście sprawdzimy, jaki jest ten pierścień, dobry czy nie. Jak się już z nim uporamy. Teraz nie możemy, jak widać. I tak, po prostu jak oni nam powiedzieli, musimy niszczyć te czarne kule. On będzie w nas miotało ogniem, przyjdą gargulce i tak dalej. Wow, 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 wow. Come on. I to jest tyle, co ja mogę na temat tego bossa powiedzieć. <clears throat> Jego druga faza nie jest aż tak trudna. W sumie on technicznie nie jest aż tak trudny. <clears throat> Albo po prostu może ja jestem za dobry. <laughs> Skromność. Nie no, jak coś to wiecie, ja gram na normalnym, no to nie powinno być za dużego wyzwania, ale też nie powinno być za łatwo. I tak, tutaj waszym problemem to może być platformowanie po prostu. Że wiecie, że jesteście już tak u góry, ostatnia kula i tak, no, spadacie i w ogóle. A jak widzicie, tu są skrzynki. No, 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 come on, come on. I ja nie wiem teraz, gdzie iść. Ale na pewno zaraz będę wiedział. Wow, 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 bo coś kamera mi świruje. Nie bardzo mogę złapać orientację. W ogóle się podleczę. Mimo że nie mam znowu tak życia. Że mi tu nie zabrali tak dużo życia, ale i tak się podleczę. Okej. Kolejna kula. Nie, magia to i tak nie zniszczy za bardzo. Ale kolejna zniszczona. Teraz tutaj już widzę następną. Wow, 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 wow. Jak widać, on was też może walnąć tą swoją lampą, co ma. Tam była taka cała w ogniu. I następna. Nawet powiem wam, że to jest straight, tak zwany, tak jakby straightforward, że wszystko jest tak prosto ułożone, że tak powiem. No wiecie, o co chodzi. Że tak po prostu idziecie do góry i macie te wszystkie kule. To jest chyba ostatnia. Jak nie ostatnia, to nie wiem, gdzie jest kolejna. Trzeba będzie poszukać. I tak, to już wszystkie. Jej.
I dostaliśmy moc gwiazd, teraz Gravity to jest Gravira, czyli ulepszyliśmy po prostu magię Gravity.
Sally, why didn't I listen to you?
Don't feel bad, Jack. We'll come up with another plan for Halloween. Next time, we'll do it together.
I ukończyliśmy świat, czyli miasteczko Halloween. A ja wam chcę teraz coś pokazać, zanim wyjdziemy jeszcze z tego, zanim teraz wyjdziemy z tego świata. Co wam chcę pokazać? No. Najpierw chodźmy sobie do rezydencji Ugiego. Jeszcze raz. I przede wszystkim, skoro ona została zniszczona... Pamiętacie? Mówiłem wam ostatnio w odcinku, że jest jeden trynit, który jest w środku rezydencji Ugiego. Skoro teraz została zniszczona, to co z nim było? Jak coś tego trynit... Pogubiłem się. Ten trynit, co był w rezydencji Ugiego, był w oryginalnej wersji, czyli w wersji nie Final Mix. Był trynit w rezydencji Ugiego. Jak ona została zniszczona? Sorry, ale już go nie zdobędziesz. Nie zdobędziecie. A w wersji Final Mix został przeniesiony tutaj. Nie możemy go aktywować, bo ja mam tylko Jacka i Donalda, a do tego trzeba Donalda i Goofiego. <clears throat> Ale tutaj mamy skrzynki.
Tylko gdzie one są? Tamte, wiecie, co pamiętacie chyba, co przykrywała go, co noga Ujego je przykrywała. To właśnie o nich mówię, tylko nie wiem, gdzie one są. Wiem, że tutaj jest... Coś jest? Nie, nie ma. A, dobra, już widzę. Tutaj, jak widzicie. Tutaj, jak nie zobaczyliście. O. Tak śmiesznie leżą koło siebie. Mega Ether. Przyda się. Orichalcum. Spoko. Dalmatyńczyki. No i git. Tak, w ogóle ile mamy już Dalmatyńczyków? Bo jestem ciekaw. 36. <clears throat> Jak nie pamiętacie, to potrzebujemy tych 50, by odblokować jedną stronę w Kubusiu Puchatku. Ja zrobię odcinek, gdzie znajdę je wszystkie. No bo czemu nie? Kolejna skrzynka. Teraz jak przeszliśmy ten świat, to jak widać nie ma w nim w ogóle nigdzie wrogów. Ale to jest tylko aż do momentu, kiedy wyjdziemy i wejdziemy w świat. Jak wyjdziemy już drugi raz, to będą. W sensie wyjdziemy do mapy, potem wejdziemy jeszcze raz do tego świata, to już będą wrogowie. To ja teraz po prostu łażę i zbieram skrzynki, <clears throat> bo nie ma wrogów. I tak, 13 minut. Ja już będę wychodził z tego świata. A co do tego Trinita, chciałem tak bardziej powiedzieć więcej o nim. On został po prostu przeniesiony. No, żeby nie był taki, wiecie, no missable, jak to się gada. I mamy miasteczko Halloween ukończone. Trofeum, jej! I ta. Ale zapomniałem, jak to się nazywa? Zamek. Zamek mamy też zamknięty. Następnym światem będzie... Naszym następnym światem, do którego pójdziemy, będzie ten, potem ten, ale najpierw chodźmy sobie do książki Kubusia Puchatka, bo mamy kolejną wydartą stronę zdobytą i musimy, no, pójść tam. I myślę, że tak się zakończy nasz odcinek, że wejdę do tej książki. No i tyle. Wejdę do książki, kończę ten rozdział, co mamy odblokowany. <clears throat> I tyle. Nie mamy za dużo powrotów, tak jak kiedyś mieliśmy, że tyle powrotów do zrobienia i w ogóle. Nie, teraz już tak nie mamy. A okej. Lol, tak trudno się jakoś przyzwyczaić do normalnego Sory, bo dawno, dawno nie widziałem normalnego Sory. Cały czas tak widziałem, wiecie, jego w wersji Halloween. O Jezu, moje oczy.
Bo siedzę trochę po ciemku. W sensie nie chcę otwierać... Przecież nie, chyba nie ma słońca. Bo ja nieraz tak mam. Otworzę roletę, to słońce mi wali. A jak zapalę światło, to potem tak... O, przecież mogę teraz odsłonić roletę, bo już nie wali słońce i <laughs> wiecie. Więc sobie siedzę w ciemnościach. I tutaj mamy ten kolejny epizod, rozdział, jak to woli. <clears throat> Huśtawka zwisa z drzewa, stout. Nie wiem, co to jest stout. Teraz wam się powinno wyświetlić. Spojrzeć. Albo, no, rzucić okiem. Pewnie. Może później. Ja wezmę pewnie, pewnie, bo... Albo tak. Bo w sumie chcę wam pokazać wszystko w tej grze. Co za chamy nie wyciągnęli go. Gdzie on jest? A tutaj. Tutaj sobie płynie.
Okej, więc chodźmy tam. I jak widać, kłapełchy został wyciągnięty. I tak. Tutaj porozrzucany miodek, lol. Co on tu robi? Ale chodźmy sobie do góry. Kurde, zapomniałem, że tutaj nie działa ten nasz skok wyższy. Właśnie. Zapomniałem, że trzeba tam Puchatka doprowadzić. I właśnie po to jest ten miodek. Znaczy, no, technicznie nie po to. Bo zobaczycie, co on zrobi, jak to zobaczy. Za. Już sam nie wiem, czy to jest przeszkoda, czy co. Nie wiem, za co to traktować. Ale tak. No chodź, że szybciej. Patrzcie, jak on wolno chodzi. I nam też te dodge rolle nie działają, czyli fikołki. Więc trudno się przyzwyczaić. Almost there. I 20 minut, więc odcinek będzie troszkę dłuższy. Okej. Jak widać, mamy minigierkę z huśtaniem Puchatka. Taka tam. No, nie mam w sumie zdania o niej. Po prostu nie mam. I poleciał trochę za daleko.
I teraz możecie myśleć, że o kurde, trzeba go jeszcze raz doprowadzać na górę. Nie, to było w sumie bardzo chamskie. Teraz trzeba po prostu z nim pogadać. Spróbujmy ponownie. Okej, może później. Okej. No bo trzeba. Teraz daliśmy go trochę za daleko. I mi to nie wychodzi za bardzo. Come on. Teraz trzeba tak wyczuć bardziej. <clears throat> Właśnie ja miałem tak nieraz problemy z wyczuciem tego. Bo to trzeba nawet to dobrze wyczuć. A, za daleko poleciał. Ach, to trochę zajmie. No co ty, kurde, nie powiesz? Tak, okej, okej, wciskam X, tak, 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 okej. Nie tłumaczę tego, bo wiecie. Już było, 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 było. Aha, dobra, dobra. Tam sowa pokazuje, kiedy to wciskać. To pamiętam właśnie, trzeba się na sowę patrzeć. I. Tak. Udało się. I wydarta strona obróciła się w nowy przedmiot, jakim jest ulepszenie stop do stopry. Nic takiego. Ale udało nam się <clears throat> przejść kolejny rozdział w Kubusiu Puchatku. Teraz możemy sobie iść zapisać.
Już 25 minut, więc i tak nieźle się to... Znaczy, no nie tak nieźle, ale troszkę się wydłużył odcinek. Gdzie by tu zapisać? Dobra, zapiszemy tutaj. A co? I teraz to już by było na tyle na ten odcinek. Jeśli wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej lub chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to możecie zasubskrybować mój kanał. I tak, do następnego odcinka. Zrobimy w nim nowy świat, o którym na razie nic nie powiem. Więc trzymajcie się, cześć.